Pole grawitacyjne. W jednorodnej planecie kulistej o masie M dużej promieniu R duże wywiercono wzdłuż promienia szyb o małym przekroju. Wykaż, że wartość siły grawitacyjnej działającej na masę próbną M umieszczoną w tym szybie jest proporcjonalna do odległości R małe od środka kuli dla R małe mniejsze od promienia kuli, czyli od promienia planety. Narysuj wykres siły przyciągania grawitacyjnego od R. Brakuje miejsca, więc likwiduję część treści zadania, do której wrócimy, gdy będziemy rozwiązywali następne etapy tego zadania. No i mamy rysunek. To jest planeta o promieniu R duże, środek planety O. No i jest masa M, która tutaj spada w tunelu wywierconym. Tunelu nie rysuję, żeby nie zagmatwać rysunku. Ta masa M znalazła się w punkcie A. Pod masą M znajduje się masa planety, którą zaznaczyłem kolorem żółtym. Dzielę masę otaczającą naszą masę próbną na szereg powierzchni kulistych, które to powierzchnie kuliste mają grubość D. Podkreślam, że już tu zaczynamy całkowanie. Chcę uniknąć całkowania i rozwiązać ten problem bez znajomości rachunku różniczkowego czy całkowego. I teraz popatrzmy, jeśli poprowadzę dwie takie proste linią czerwoną przerywaną, to z jednej strony tu na tej powierzchni kulistej, którą sobie wycięliśmy, pojawia się odległość R1. Z drugiej strony na tej powierzchni kulistej, która tutaj została przez nas narysowana, pojawia się odległość tej powierzchni od masy próbnej M R2.
Zauważmy, że z tego fragmentu powierzchni kulistej między pierwszą powierzchnią kulistą a drugą mamy fragment zakreślony linią przerywaną, a z drugiej strony mamy dużo większy fragment zakreślony też linią przerywaną. Otóż patrząc na problem bez rzutowania, należałoby w perspektywie widzieć, że z tej powierzchni kulistej, którą tutaj sobie wprowadziliśmy, jest wycinany fragment powierzchni S1. Powierzchnia S1 ma boki, tak to sobie ustalamy, L1 i L2, takie same. Z drugiej strony, no już tu mi się nie udaje tak przejrzyście narysować tego, ale tak samo jest wycinany wycinek powierzchni pojawia się S2, który ma boki L2, L2. Siła grawitacji, jaka działa między masą M a masą skupioną tu w tym obszarze, przedstawiam jako siła grawitacji G M1 M przez R kwadrat. No i teraz problem jest z przedstawieniem masy M1, analogicznie i masy M2 zawartej w tym tu obszarze. Zwróćmy uwagę na to, że ten obszar ma obie podstawy wklęsłe, boki wklęsłe. Jak to obliczyć? Ano, obliczymy to w sposób następujący. Gdy L1, ten bok, dąży do zera, jest nieskończenie mały, to wtedy masa skupiona tu w tym obszarze może być przedstawiona jako masa skupiona w prostopadłościanie. Błąd, jaki popełnimy, jest nieskończenie mały. Jeśli tak, to mamy S1, ta powierzchnia, razy D i razy gęstość kuli. No ale S1 to jest równe L1 do kwadratu, jeden bok, drugi bok, razy D i razy gęstość. I to jest równe. No znowu, przyjrzyjmy się tutaj. Mogę przyjąć przy tym założeniu, że L1 zbliża się do zera, że L1 równa się R1 razy sinus kąta alfa.
Błąd, jaki popełnię, jest nieskończenie mały. Analogicznie mogę napisać wzór na M2. R2 sinus alfa kwadrat, bo ten sam kąt taki jak tu, razy D, głębokość, szerokość, wysokość tej warstwy i razy gęstość kuli. No to znajdujemy stosunek siły F1 do F2. Tej, która działa z lewej strony na masę próbną M i tej, która działa z prawej strony na masę M. Zwróćmy uwagę na to, co otrzymujemy. 1. Znaczy to, że siła działająca w lewo na masę próbną M i siła działająca w prawo na masę M są sobie równe, one się równoważą. One nie mają znaczenia, bowiem ich wypadkowa, skoro jest równa 0, nie ma wpływu na zachowanie się masy M. I tak moglibyśmy wokół przejść całej kuli dotyczącej planety i znajdziemy, że siły grawitacji pochodzące od masy leżącej ponad R małe równoważą się. Zostaje tylko siła grawitacji działająca na masę próbną M, pochodząca od masy zawartej w kuli o promieniu R, tej, którą na żółto podkreśliłem. No to podstawmy wzór na siłę grawitacji działającą na masę próbną, a pochodzącą od masy tej żółtej. Ta masa o promieniu R małe wyraża się takim wzorem. Zwróć uwagę na to, że po otrzymaniu ostatecznego wyrażenia otrzymujemy tu wszystko stałe, stałe, R tylko się zmienia, co znaczy, że w przypadku, kiedy ciało wpuściliśmy do tunelu wywierconego wzdłuż planety, wywierconego wzdłuż promienia planety, ta siła grawitacji zależy wprost proporcjonalnie od promienia R. No to jak wygląda wykres? Wygląda on w ten sposób. Od 0 do R, zależność wprost proporcjonalna, czyli linia prosta, a na zewnątrz, no to już wiemy, prawo powszechnej grawitacji GMM przez R kwadrat, czyli siła grawitacji zależy odwrotnie proporcjonalnie od kwadratu odległości od planety. Od środka planety.